Bardzo ciekawy, jaką wersję dzisiaj prezentuje pogoda.
<laughs> Dzień dobry, witam Was serdecznie. No jaką wersję prezentuje pogoda? Zimową przecież. Ten tydzień będzie zimowy, to już umówiliśmy się wczoraj, prawda? Co prawda to nie jest taka zima na całego w naszym regionie, bo na przykład południe Polski, no tam bardziej intensywne opady śniegu i też niższa temperatura, na przykład Spytkowice. Tak teraz wyglądają. Proszę zwrócić uwagę, że zima tam na całego.
Prawda.
Mogę się pochwalić, że jeździłem tam na nartach.
Ale brakuje jeszcze narciarzy, jeszcze stoki nieczynne.
Bo ale w Warszawie już nie jest tak biało jak...
W niedzielę, dlatego że no, mamy plusową temperaturę. W nocy ten mróz się pojawia, ale to jest taki delikatny mróz, -2, -3 stopnie. Natomiast ta nadchodząca noc będzie dość niebezpieczna, dlatego że będą pojawiały się opady marznące i pojawi się też gołoleć. Także niby lekki mróz, ale dość niebezpieczny w kontekście kierowców i w kontekście tego, że rano na przykład idziemy do metra na autobus, chodniki są śliskie. Także uważajmy, panie drogie, myślę, że szpilki, obcasy, no na ten moment trzeba odpuścić.
A panowie?
W górach jest szansa, że się utrzyma, szczególnie, że te najbliższe 24 godziny jeszcze będą z takimi dość intensywnymi opadami śniegu i w górach może spaść nawet jeszcze dodatkowo 15 cm śniegu, więc jest na to szansa, a tymczasem zapraszam na szczegóły i pogodowe mapy. Ta nadchodząca noc będzie z dużym zachmurzeniem, dlatego że będziemy w zasięgu rozległego układu niżowego. Spoglądamy na nasze pogodowe mapy. W całym regionie będą pojawiały się opady deszczu ze śniegiem oraz opady śniegu. Szczególnie na północy najgorsza, taka najbardziej niebezpieczna, opady mieszane. Jeśli chodzi o ciśnienie, delikatnie wzrośnie w południe na warszawskich barometrach 994 hektopaskale. I jutro w tym najcieplejszym momencie dnia od 1 do maksymalnie 4 stopni. Najcieplej będzie na ziemi radomskiej, ale przez cały dzień nadal będą się pojawiać opady, zarówno mieszane, jak i opady śniegu. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu.